Affinity One, czyli polski camper van segmentu premium, doceniany przez klientów w całej Europie. Zapraszam na materiał. To, od czego zaczynam każdą prezentację kampera na naszym kanale, to moskitiera drzwi wejściowych. To must have w każdym kamperze, zabezpiecza nas przed wszelkiego rodzaju owadami i po prostu powinna być wewnątrz każdego kampera. Affinity One to kamper dla 4 osób do jazdy i 4 osób do spania. Dwie osoby oczywiście standardowo jadą na miejscu kierowcy i pasażera, dwie zostają w tylnej ławce i ta tylna ławka skrywa sobie coś niesamowitego, bo z niej możemy w bardzo łatwy sposób stworzyć łóżko piętrowe dla dwóch dodatkowych osób. Pierwsze łóżko jest tuż za mną i za chwilkę do niego przejdziemy, ale to, co uwielbiam w tym modelu, jest naprawdę wyjątkowe i nie spotkałem się jeszcze z takim rozwiązaniem w przypadku kamperów na rynku europejskim, to właśnie ta wielofunkcyjna rozkładana kanapa. Bardzo fajny komfort i dość duże miejsca do spania. Kilkoma ruchami możemy rozłożyć opuszczane łóżko i przy pomocy fotela kierowcy rozkłada nam się również górna platforma. W przypadku Affinity jest to opcja dodatkowa. Za pomocą kilku ruchów i myślę, że w granicach około 30 sekund tworzy nam się łóżko piętrowe, które w przypadku tego Affinity jest opcją dodatkową. Czyli w standardzie jest to wersja do jazdy dla 4 osób i do spania dla dwóch. Jeżeli dorzucimy opcję tego rozkładanego łóżka, w tym kamperze może spać do 4 osób. Te łóżka są naprawdę bardzo stabilne. Dodatkowo tutaj mamy taką kratkę zabezpieczającą dla osoby, która śpi na górnej platformie, tak żeby podczas spania po prostu nie spadła. Ta ławka jest naprawdę czymś wyjątkowym na rynku karawaningowym i bardzo lubię to rozwiązanie w Affinity. Przechodząc dalej, za rozkładaną kanapą znajdziemy naprawdę przestronny aneks kuchenny i w tym aneksie znajdziemy dwupalnikową kuchenkę gazową z automatycznym iskrownikiem oraz myślę, że standardowy zlew do umycia naczyń w zupełności wystarczający. Poniżej w aneksie kuchennym znajdziemy lodówkę. Lodówka jest otwierana obustronnie, ma około 90 litrów pojemności i myślę, że to również w zupełności wystarczające, szczególnie, że pamiętajmy, że jesteśmy w przestrzeni campervana, czyli w dość bardzo małej przestrzeni, jeżeli mówimy o kampera, i tutaj producent naprawdę znalazł bardzo dużo miejsca na wszelkiego rodzaju funkcjonalności. Kuchnia jest naprawdę bardzo przestronna, jest w kształcie literki L, pozostawia nam również kawałek blatu roboczego. Producent w tak małej przestrzeni nie zapomniał również o miejscu do przechowywania i naprawdę jak na gabaryt tego samochodu znajdziemy tutaj wiele różnego rodzaju szafek. Nie są to przestrzenie potężne do przechowywania, ale myślę, że naprawdę wiele rzeczy ze sobą można zabrać. Znajdziemy tutaj również szafę. Możemy powiesić swoje ubrania na wieszakach, ale również liczne szuflady, półeczki, w których naprawdę, naprawdę możemy zmieścić sporo, sporo swoich rzeczy. Dodatkowo po całym obrysie tak naprawdę pojazdu znajdziemy również podobną linię szafek na przechowywanie rzeczy, ale to, co troszeczkę innego, wyjątkowego znajduje się w tej szafce, jest to dedykowane miejsce na telewizor, który po prostu na tym uchwycie możemy sobie wysuwać i oglądać z perspektywy tego łóżka francuskiego telewizję bądź różnego rodzaju platformy streamingowe. Bardzo lubię to łóżko, wiele razy wspominałem na kanale o tym, że moim ulubionym rozkładem są rozkłady z łóżkiem francuskim i tutaj właśnie producent zastosował takie łóżko. Ten rozkład z łóżkiem francuskim zawsze daje dość dużo miejsca w strefie dziennej, ze względu na to, że łóżko jest delikatnie ścięte, ale nadal w tej wersji pozostaje naprawdę rozsądnych gabarytów, ma szerokość 130 cm i troszeczkę powyżej 190 cm długości, więc to jest klasyczne dwuosobowe łóżko. Fajną opcją w przypadku Affinity jest możliwość podsunięcia elektrycznie tego łóżka do góry. I tej opcji używamy raczej w przypadku, kiedy chcemy na przykład do garażu zapakować rowery, nie mamy haka bądź dedykowanego bagażnika rowerowego, na którym przewozimy te rowery. Możemy to łóżko podnieść sobie maksymalnie do góry i dzięki temu swobodnie wstawić tutaj dwa, a może nawet trzy rowery. Trzeba było już konkretne egzemplarze po prostu przymierzyć do tego modelu. W momencie, kiedy korzystamy, śpimy, wyjmujemy już z garażu, kiedy dojechaliśmy na miejsce bagaże, opuszczamy łóżko do pozycji wyjściowej, do samego dołu i nadal wtedy zostaje nam kawałek przestrzeni garażowej do wykorzystania na kempingu. Tuż obok łóżka francuskiego znajdziemy toaletę. W tym przypadku toaleta połączona jest razem z prysznicem. Standardem dla tej wersji jest toaleta kasetowa i taka właśnie tutaj jest zamontowana, czyli ta standardowa toaleta chemiczna, ale są również rozwiązania od Clesany, czyli rozwiązania workowe. Po wejściu do tej toalety mamy kawałek kabiny prysznicowej i tutaj naprawdę jest sporo miejsca do tego, żeby nawet osoba wyższa bez kłopotu się wykąpała. A dodatkowo w toalecie znajdziemy również umywalkę otwieraną ze ściany.
Oraz lustro, które stanowi drzwiczki do szafki na wszelkiego rodzaju kosmetyki. Ta toaleta jest naprawdę bardzo przestronna i kolejny raz wspominam, że jesteśmy w kamperze typu campervan, więc w tym, w którym teoretycznie powinno być dość mało miejsca. Tutaj tak naprawdę każdy centymetr przez producenta został wykorzystany w 100%. To, na co warto zwrócić szczególną uwagę w tym kamperze od polskiego producenta, to jakość. Affinity stawia na najwyższą jakość wykończenia tak naprawdę wszystkich elementów tej zabudowy, ale również bardzo mocno dba o design. Bardzo lubię wykończenia podsufitki. Tutaj jest to zrobione naprawdę najwyższej jakości. Dodatkowo przy łóżku welurowe, pluszowe wykończenia, które nadają naprawdę fajnego ciepła dla tego wnętrza. Połączone z kolorystyką mebli, to sprawia naprawdę, że czujemy się tutaj jak w kamperze najwyższej klasy premium. Strefa dzienna tego kampera to bardzo fajne rozwiązanie, bo na czas jazdy ten stolik, który stanowi główną część strefy dziennej, możemy sobie włożyć w dedykowane miejsce, które nie koliduje nam podczas jazdy. Możemy znaleźć tutaj zdecydowanie więcej przestrzeni na nogi dla dwóch pasażerów jadących w drugim rzędzie. A w momencie, kiedy dojeżdżamy i chcemy skorzystać z tej strefy dziennej, jego głównym założeniu, możemy dołożyć sobie stolik, rozłożyć nogę tego stolika, i dzięki temu mamy strefę dzienną, z której możemy korzystać z perspektywy drugiego rzędu, ale również obracanych przednich foteli kierowcy i pasażera. Jest to naprawdę dość duży blat, myślę, że w zupełności wystarczający, ale producent zadbał również o detale, które mogą poprawić komfort podróżujących w tym kamperze. Otóż po lewej stronie znajdziemy dwa cup holdery, ładowarkę indukcyjną oraz dodatkowe gniazdka USB, USB-C i gniazdko 230, za pomocą którego możemy naładować sobie wszelkiego rodzaju akcesoria. Dodatkowo oczywiście standard, czyli w każdym oknie dachowym, tym oknie nad szoferką znajdziemy roletę zaciemniającą oraz moskitierę, więc to też może zapewnić nam totalne zaciemnienie wnętrza tego kampera wtedy, kiedy tylko tego potrzebujemy. Z tej perspektywy nie sposób również nie powiedzieć o tym, że nad szoferką znajdziemy bardzo duże panoramiczne okno, które wpuszcza do wnętrza tego kampera naprawdę bardzo dużo światła i to wielki plus. Bardzo lubię w Affinity to okno, bo naprawdę jest świetnym rozwiązaniem. Dodatkowo tych miejsc z punktami oświetleniowymi w kamperze jest 3. Dodatkowo z reguły w miejscu wentylatora, który został zamontowany w tym egzemplarzu, montujemy klimatyzator i tutaj do wyboru są różne rozwiązania dostępne w ofercie Affinity.
Zabudowa Affinity One wykonana jest na podwoziu Fiata Ducato z silnikiem 2.2 180 koni mechanicznych z automatyczną skrzynią biegów, ale o samym w sobie podwoziu opowiem więcej w kabinie kierowcy, do której zaraz przejdziemy. W tym momencie chciałbym zwrócić wielką uwagę na to, że ten Fiat Ducato wygląda zupełnie inaczej niż większość campervanów budowanych na tym podwoziu. W przypadku Affinity producent zastosował dodatkowe poszerzenia, tak naprawdę po długości całego pojazdu, które sprawiają, że wnętrze tego kampera jest naprawdę bardzo przestronne i znajduje się w nim naprawdę dużo miejsca. Tutaj każdy centymetr gra kluczową rolę i tutaj producent wygrał naprawdę dobre kilka centymetrów na poszerzeniach, które zastosował. W przypadku prawej ściany znajdziemy podłączenie do prądu 230. Standardem w przypadku Affinity jest akumulator zabudowy LiFePO o mocy 135 Ah i to naprawdę świetne rozwiązanie. W większości kamperów na rynku znajdziemy rozwiązania akumulatorów AGM. Oczywiście jest możliwość ich wymiany, ale tutaj producent zastosował już ten akumulator, który jest traktowany jako akumulator wyższej klasy i wielki plus dla Affinity za takie rozwiązanie. Na prawej ścianie znajdziemy oczywiście markizę. W tym przypadku markiza rozciągnięta jest na całej prawej ścianie i naprawdę może zapewnić bardzo komfortową strefę do wypoczynku, gdziekolwiek tylko chcemy się takim autem zatrzymać. To, na co naprawdę warto zwrócić uwagę w przypadku Affinity, to design. Te czarne elementy, które są spójne z czarnymi poszerzeniami po bokach samochodu, do tego świetny napis z nazwą marki oraz logo, które idealnie komponuje się na tylnej ścianie. Jeżeli jesteśmy z tyłu, to chciałbym jeszcze zwrócić uwagę na sprawę przewozu rowerów. W tym egzemplarzu nie mamy zamontowanego haka, ale oczywiście jest możliwość domontowania haka holowniczego i ciągnięcia przyczepki, ale również zamontowania bagażnika rowerowego z rozwiązaniem nożycowym, który pozwala nam na to, że nawet jeśli mamy zapakowane na stanowiskach rowery, możemy odsunąć ten bagażnik i swobodnie dostać się do drzwi garażu. Na pierwszy rzut oka rzuca nam się kaseta toalety chemicznej, którą widzieliśmy u góry. Jest to kaseta od Dometica. W lewej części znajdziemy szafkę gazową i standardem dla Affinity One jest ogrzewanie gazowe Truma Combi 4, ale w przypadku tego ogrzewania występują różne rozwiązania. Mamy rozwiązania Truma Combi 6, również z wkładką elektryczną, ale również możemy zdecydować się na etapie zamówienia takiego pojazdu na ogrzewanie diesla, Truma Kombi Diesel, czyli to zasilane ze zbiornika paliwa. I fajnie, że jesteśmy z tej perspektywy, również możemy zajrzeć do tego pojazdu, bo tutaj również znajdziemy przełącznik do podnoszonego łóżka. I tak naprawdę możemy z obydwu stron regulować sobie tym łóżkiem, ale z tej perspektywy będziemy w stanie zobaczyć pojemność tego garażu. W przypadku tego campervana naprawdę wygospodarowane zostało bardzo, bardzo dużo miejsca i tak jak wspominałem, w środku zabudowy bez problemu jesteśmy w stanie tutaj zmieścić nawet większe rowery. Dodatkowo w garażu znajdziemy szafkę, w której umieszczona jest cała elektronika, czyli wszelkiego rodzaju bezpieczniki, elektroblok i wszystko, co związane z instalacją elektryczną w tym kamperze. Oczywiście modyfikacja tej instalacji jest możliwa. Na etapie zamówienia możemy doposażyć takiego kampera o panele fotowoltaiczne i tam zapewne znajdzie się regulator napięcia MPPT. Możemy również rozszerzyć tą specyfikację o różnego rodzaju przetwornice, więc tutaj po szczegóły zapraszam do Affinity, do producenta, ale cennik jest naprawdę dość bogaty, więc myślę, że każdy znajdzie coś dla siebie. W tylnej części zabudowy znajdziemy również kamerę cofania bardzo wysokiej jakości. Naprawdę pokazuje piękny obraz tego, co dzieje się za nami. Z lewej strony zabudowy znajdziemy korek do wlewu czystej wody i w przypadku Affinity znajdziemy zbiornik wody czystej 110 litrów i wody szarej 100. I tutaj, jeżeli jesteśmy przy zbiorniku wody szarej, oczywiście jest on izolowany i ogrzewany. Jest to camper van w 100% zimowy, ale nie sposób tutaj powiedzieć, że właściwości izolacyjne tego kampera są na najwyższym poziomie. Ten kamper jest w 100% zimowy, nawet na największe mrozy sprawdzi się idealnie. Jego izolacja jest naprawdę bardzo, bardzo gruba i zapewnia naprawdę najwyższej jakości komfort termiczny. Pomijając właściwości izolowanego zbiornika na szarą wodę, w tym campervanie znajdziemy również podwójną podłogę, w której umieszczona jest instalacja wodna, czyli cała hydraulika tego kampera. Jest to w tej podwójnej podłodze znajdziemy również ogrzewanie, które dociepla nam tą instalację. Jest to rozwiązanie najwyższej klasy. Komin do ogrzewania od pieca, tak jak wspominałem, różne rodzaje ogrzewania możemy zastosować w tym kamperze, więc każdy znajdzie coś dla siebie. A teraz zapraszam Was do kabiny kierowcy. Podwozie Affinity One to Fiat Ducato z silnikiem 2.2 180 koni połączony z automatyczną skrzynią biegów. Samo w sobie podwozie Fiata jest jednym z najpopularniejszych rozwiązań stosowanych w campervanach, więc jest to naprawdę bardzo komfortowe wnętrze, idealnie dostosowane pod różnego rodzaju modyfikacje przez firmy zabudowujące. Ale czym wyróżnia się Affinity? Affinity zbudowane jest na podwoziu Ducato w najwyższej możliwej wersji wyposażenia. Jest wyposażony w automatyczną klimatyzację, duży ekran dotykowy z możliwością sterowania Apple CarPlay czy Android Auto.
Znajdziemy również cyfrowe zegary pomiędzy cyfrowy obrotomierz i prędkościomierz, elektronicznie sterowany hamulec ręczny, ogrzewane fotele i to, co bardzo lubię i bardzo doceniam w tym pojeździe, to w pełni LEDowe reflektory, które znajdziemy w przedniej części. Idealnie doświetlają nam drogę i dbają o nasze bezpieczeństwo, kiedy podróżujemy tym autem. Kierownica wielofunkcyjna z tempomatem, obszyta bardzo estetycznie skórą. Podwozie Affinity wyposażone jest w dwa obrotowe fotele kierowcy i pasażera z bardzo ładną i bardzo praktyczną tapicerką z elementami skórzanymi. Wyposażone są również w podłokietniki i te fotele naprawdę zapewnią komfort nawet w tych najdłuższych trasach. Są bardzo wygodne, mają dodatkową regulację, więc bez problemu można się wybrać nawet w najdłuższą trasę. Jeśli potrzebujesz więcej ciekawostek ze świata karawaningu, zostaw subskrypcję i do zobaczenia w kolejnych materiałach.